Ja mam tego dosyć, ja nie wiem, kto...
No ja nie potrafię wybrać, nie wiem.
No jak nie potrafisz?
Ale słuchaj, każdy influencer powinien, Karol, potrafić to zrobić.
Każdy powinien móc zdecydować, kogo lub bardziej lubi, prawda?
Móc zdecydować. Albo kogo najmniej lubi.
O, to zdecydowanie.
Tak.
Nie pierdol! <laughs> Nie pierdol, nie zrobili tego, kurwa.
Zgadzacie się?
To chodź, Kasiu, do nas.
Chodź, Kasiu.
Nie zrobili tego. <laughs>
Idź, Kasia.
Ja się powiedz, co czujesz.
Chodź, Kasiu, do nas.
Wiesz, co teraz się dzieje?
Stań tutaj na środku.
O ja p***dolę.
No dobrze, Kasiu. Jak myślisz, komu lepiej poszło? W roaście?
W życiu.
Nie podobało mi się to, że Kuba, co prawda to jest taka bardzo bliska osoba, mi tak mocno i negatywnie najechała na Szczepana, bo się trochę tego nie spodziewałam.
Rozumiem. Pamiętasz, jaki mam pseudonim?
Bomba.
Z opóźnionym zapłonem. Właśnie ten ląd się skończył. Ze względu na to, do ciebie mam prośbę, abyś wybrała, kto z nich dzisiaj opuszcza program.
Mówiłem? Mówiłem?
Możesz też nie wybierać nikogo z nich i wtedy ty odpadasz.
Ja pierdolę.
No zależy, po co tu przyszłaś.
No, żeby wygrać. Jak każdy.
Chyba, żeby wszyscy ją lubili.
O kurwa. Zajebiste. Najlepszy odcinek.
Kuba, musisz mi wybaczyć, ale serio, przez to, że tak najechałeś na Szczepana i no to było strasznie niemiłe i
To miał być roast, tak to zrozumiałem.
nie wiem, dla mnie chyba jest ważniejsze to, jakie ktoś ma wartości w stosunku właśnie do innych, że
To ty byłaś fałszywa w takim razie. Ja rezygnuję z programu. Chciałbym zrezygnować.
Znaczy ona cię chyba właśnie wyrzuciła, więc...
Dobrze, a ja chciałbym też zrezygnować. Jak
No dość, zremisowaliście.
Nie, ja rezygnuję sam. Nie, nie, ja sam rezygnuję. Co za zjeb. Dobrze, że wypadł.
Bo to ty mnie prosiłaś, Kasiu, o radę przez cały czas i to ty ze mną rozmawiałaś.
Boże, jak super.
no i to się nic nie zmienia.